siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku ym, odbyła się kolejna debata prezydencka. Ym, <laughs> właściwie w ogóle nie powinnam już słuchać tych ludzi ym, i nie myśleć już w ogóle o Polsce. I nie wiem, czy myślę, chyba myślę tylko już w taki sposób, że <laughs> chcę jeszcze z niej wyciągnąć, co mogę wy-, wyciągnąć dla mojego królestwa, bo mnóstwo jest tu pięknych ym, wartości duchowych, które dla mnie są ważne. Nie da się też ukryć, że no ja jednak jestem dzieckiem Polski. Ja, <laughs> gdziekolwiek tam moje yy, życia poprzednie mnie doprowadziły, czy zaprowadziły, to w tym życiu niewątpliwie urodziłam się w Polsce. I właściwie nigdy tak dłużej nie mieszkałam za granicą. Mieszkałam tylko przez jakiś czas w Sea York, najpierw w Saint Hill w Anglii, a później w Budapeszcie. I muszę powiedzieć szczerze, że o ile w Anglii byłam bardzo szczęśliwa z samego pobytu w Anglii, ponieważ Anglię odbieram jako mój dom, to gdy pojechałam do Budapesztu i zobaczyłam te budynki tak bardzo przypominające <laughs> Polskę, poczułam tęsknotę dość potężną. Także to wszystko nie jest wcale takie proste. Natomiast no, wtedy jeszcze nie byłam, już byłam ofiarą właściwie Polski, ale nie aż taką <laughs> jak teraz. Wtedy byłam tylko ofiarą rządów komunistycznych czy jakichś tam nieporozumień, problemów psychicznych innych osób, bądź problemów etycznych innych osób. Na przykład fałszywych oskarżeń o nepotyzm, który jest mi zupełnie obcy. A podejrzewam, że nie podejrzewam, tylko wiem, że jest praktykowany przez osobę oskarżającą. Dzisiaj jestem ofiarą właściwie wszystkich partii politycznych, łącznie z ruchem Kukiza, bo to dzisiaj wyszło. I jest to taka sytuacja bardzo trudna, ponieważ ja oskarżam prezydenta Dudę o zdradę stanu. Jest to wykorzystanie funkcji prezydenta do prześladowania niewinnej obywatelki. Z uruchomieniem aparatu państwowego, więc jest to skrajnie totalitarny styl rządów, ale jest to, trzeba podkreślić, i to grubą linią, kontynuacja zbrodniczych działań Platformy, która weszła w mobbing międzynarodowy prywatnej osoby, Na najwyższych szczeblach władzy, gdzie ta osoba właściwie nie ma żadnych szans obrony, ponieważ nawet nie wie, co o niej powiedziano. Nie ma dostępu do informacji w ogóle. Może się domyślać z tego, co się dzieje, że coś zostało powiedziane. Ale mimo wszystko, ponieważ oglądałam tę debatę jako niedoszły, niedoszła prezydent najjaśniejszej Rzeczpospolitej, yy, postanowiłam odpowiedzieć na te pytania. I nie wiem czy właściwie, czy ci kandydaci dostali te pytania wcześniej, czy nie. Założę, że nie dostali, więc ja też ich nie mam. No to co, zaczynam. Wraca temat uchodźców. Jak powinna Polska w tej sytuacji postąpić? Polska ma bardzo dobrą tradycję gościnności i otwarcia na problemy prześladowanych narodów. I sądzę, że jest to wartość, która w Polsce nie powinna zginąć, która nie powinna zginąć w ogóle wśród ludzi dobrej woli. Ale to jest tylko jedna strona medalu. Jest i druga strona medalu, którą nie sposób zaniedbać. Chodzi mianowicie o to, że obcy, każdy obcy, to bardzo negatywnie brzmiące słowo, niemniej jednak musimy jakby wrócić do myślenia tymi kategoriami ostrożności. Każdy obcy przynosi ze sobą potężne niebezpieczeństwo. Ja osobiście podejrzewam, że większym zagrożeniem dla Polski jest Ukraina, ale y, nie można się zgodzić na przepływ niekontrolowany nieznanych osób, bo intencje y, niekoniecznie są czyste. Jest jeszcze trzecia kwestia. Tu są dwie strony medalu. Jest jeszcze trzecia kwestia, kwestia yy, suwerenności. Nikt nie ma prawa narzucać nam gościnności. Czy jest pan za umożliwieniem pani, czy jest pani za umożliwieniem przygo- przygotowania? A, źle sobie zapisałam. Do pierwszej Komunii Świętej na lekcjach religii w szkole. Rozumiem z wypowiedzi, że pytanie dotyczy tego, czy religia ma być w szkole. Ja szczerze mówiąc mam tu wątpliwości. Należę do tego pokolenia, które chodziło na religię do kościoła i było mi z tym szczerze mówiąc bardzo dobrze. To było po prostu wydarzenie w życiu, w tygodniu. Wiadomo było, że idziemy teraz na religię i jakby Dawało to taką inną jakość duchową, mam wrażenie, niż jeżeli ta religia po prostu przychodzi jako kolejna lekcja. Więc nie wiem, czy to tak dobrze było pomyślane z tym wprowadzeniem religii w grafik szkolny. Ale znowu też można spojrzeć na to z drugiej strony. Jednak ta obecność księży w szkole, pomijając aspekt tego, że księża są różni, może być pomocna. Może być pomocna w sensie tworzenia pewnej kultury, pewnych wartości, podtrzymywania szkoły moralnie. W obecnych czasach nie jest to proste. Natomiast jest pytanie oczywiście osoby, które wykonują tą funkcję. Czyli krótko mówiąc, szkoła jak najbardziej może przygotowywać do pierwszej Komunii Świętej przez osobę księdza odpowiednio do tego przygotowanego, bo sądzę, że to przygotowanie wymaga już wyższego poziomu. Chyba czas przekraczam. Teraz będę się kontrolować bardziej. Między innymi polityka społeczna, między innymi małżeństwa par homoseksualnych i adopcja dzieci przez te pary. No, ja nigdy nie uznam y, związku <laughs> mężczyzny z mężczyzną i kobiety z kobietą, a co dopiero mówić o jakichś innych zawirowaniach, które są dla mnie y, po prostu ciężką patologią, y, za małżeństwo. Małżeństwo jest to związek mężczyzny i kobiety i trudno tutaj wykluczać małżeństwa, które nie mają dzieci, bo przecież są różne powody, dla których małżeństwa nie mogą mieć dzieci. W kulturze chrześcijańskiej istnieje i taki model małżeństwa, gdzie para wyrzeka się w ogóle ży- życia seksualnego, ponieważ tworzą przez to małżeństwo zupełnie jakby inny rodzaj rodziny, inną jakość. Natomiast nie ma żadnych wątpliwości, że związki, to znaczy dla mnie to nie jest normalne, ale y, związki y, homoseksualne absolutnie powinny mieć wszelkie prawa. No, jest to dla mnie nie do pomyślenia, że ktoś może mieć problem z dowiedzeniem się o stan zdrowia osoby, którą kocha. I spojrzałabym na to w ten sposób. To samo dotyczy oczywiście majątku i innych powiązanych spraw. Bałabym się również zgodzić na adopcję dzieci, ponieważ mam poważne wątpliwości moralne.
Euro czy złoty? Czy i kiedy Polska powinna przyjąć walutę euro? To jest pytanie o skalę integracji z Unią Europejską. W mojej ocenie Polska powinna pozostać przy swojej walucie. I tyle. Natomiast skoro jesteśmy już przy tym pytaniu, to wydaje mi się, że należy uwrażliwić siebie nawzajem na pewne rzeczy, które w Unii Europejskiej wchodzą poprzez podpisanie umowy na inny temat. Na przykład wejście do Unii Europejskiej łączy się z zaakceptowaniem symboliki Unii Europejskiej. Ja dopiero niedawno przyjrzałam się uważnie hymnowi Unii Europejskiej. Hymn Unii Europejskiej przenosi nas z kultury o korzeniach rzymskich do kultury o korzeniach greckich. Tutaj należałoby uczynić korektę. Europa nie ma korzeni chrześcijańskich. Europa ma korzenie antyczne. Sprawy wewnętrzne. Szczepionka, i tutaj mam sprawy wewnętrzne z jednej strony świat wartości, ale tutaj dalej z, szczepionka na koronawirusa, czy Polska powinna ją kupić i czy szczepienie <clears throat> powinno być obowiązkowe. Ja w ogóle nie, nie wyobrażam sobie te, takiego totalitaryzmu, w którym człowiek jest zmuszony do podjęcia, yy, do, czy do tego, by szczepić dzieci, samego siebie, leczyć się i tak dalej. <clears throat> Jest to absolutnie zabroniona ingerencja w elementarną wolność osoby. Natomiast szczepionka zapewne powinna być dostępna. Na zasadzie takiej, że człowiek powinien mieć prawo wybierać, czy chce podjąć jakieś kroki, czy nie chce podjąć. Obawiam się, że możemy stać się królikami doświadczalnymi. Ale wydaje mi się, że zgodziłabym się na to, żeby ta szczepionka w Polsce była, by była dostępna. Natomiast absolutnie nie dla nakazu. Swobodna wypowiedź. <clears throat> Polska dzisiaj jest uwikłana w potężną zbrodnię. Ja jako ofiara tej zbrodni wiem o tym doskonale, natomiast sądzę, że nie jestem jedyną osobą, która jest ofiarą. Zapewne niewiele jest osób, jeśli jest w ogóle jeszcze taka osoba, która rzeczywiście jest ofiarą tak potężnej zbrodni. Zbrodni, która przekroczyła wszelkie wyobrażenia. I W tym kontekście Polska w ogóle utraciła prawo do istnienia jako naród z jednej strony i jako państwo znajdujące się na mapie. Więc wydaje mi się, że osoba przejmująca w tym momencie władzę jako pierwszy obowiązek musi sobie postawić walkę o prawo do istnienia Polski. Gdybym ja była tą osobą, z całą pewnością mobilizowałabym elektorat moralny. Dziękuję za uwagę. Agnieszka Beata Magdalena Rojek, Szlachetno, Szlachetne Królestwo Onesti, Agnipolis, mieszkająca w Krakowie, mówiąca z Krakowa, siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku.